Dom pogrzebowy Karczewski z Żuromina prowadzi biuro przy Placu Wolności 19 oraz dom pogrzebowy z salą pożegnań przy ulicy Lidzbarskiej 39. Jest to jeden z najstarszych prywatnych zakładów pogrzebowych w całym województwie mazowieckim. Początek działalności firmy datuje się na rok 1927, kiedy to Stanisław Karczewski otworzył firmę produkującą trumny. Z czasem zakres oferty ulegał rozszerzeniu, a zakład przechodził w ręce następnych pokoleń. Obecny właściciel, pan Cezary Karczewski, osobiście dba o wysoki poziom świadczonych usług pogrzebowych. Firma cieszy się rzetelną i solidną opinią wśród mieszkańców Żuromina i okolic, a to wszystko dzięki zaangażowaniu całej kadry domu pogrzebowego. Z pracownikami zakładu można kontaktować się przez całą dobę, 7 dni w tygodniu, pod numerem telefonu 508 262 767, powtarzam numer 508 262 767.